Hejka, witajcie na moim kanale X X M S P. Dzisiaj jest mną,
Julka, hejka.
tak, moja kuzynka. I dzisiaj jestem z kolejną kuzynką, bo pamiętacie filmik, gdzie mam taką inną kuzynką. Teraz jesteśmy z Julką.
No.
Jest ogólnie siódma czterdzieści osiem. Wstałyśmy dzisiaj o siódmej, tak, nie? Nie pytajcie się czemu, ale po prostu tak jakoś.
Wyspałyśmy się po prostu.
No i teraz właśnie piszę z taką osobą, czy nas zasubskrybuje, bo dobijamy prawie czterdzieści subskrypcji.
Tak?
No, a w sumie... A co macie zostawić, jak wam się spodoba filmik?
Subskrypcje i łapki w górę.
Tak.
I zadzwoneczkujcie oczywiście.
No, w sumie to teraz, bo... Ym, czekajcie.
Bo po prostu moja przyjaciółka pisze do youtubera.
Tak. I czy dałam dripka?
Tylko nie wiadomo, czy ma.
Ma, bo ma na sobie takiego szarego.
No.
Ale wiecie co, kochani? Wiecie, czemu ja proszę o dripy? Bo mi ukradziono wszystkie dripy. Pamiętacie, jak otwierałam na odcinkach prezenty i tam właśnie były dripy? To one...
Pięć dripów aż było.
Tak. I oni mi wszyscy... Wszystkie... Nie umiem się normalnie dzisiaj wysłowić. Wszystkie mi zabrały.
Wszystkie pie zabrali.
<laughs> Mam tylko jednego. Ale teraz mi napiszę, no proszę. Co nie?
Hmm?
No proszę.
Ktoś napisał.
A nie, nie, po prostu mi się tak. No proszę cię.
Ale ten kanał będzie chyba trochę krótki, no bo...
Filmik.
No, filmik będzie krótki, no bo ten... No bo my mamy mało procent, więc...
Tak, mam dwadzieścia procent, super git. A w ogóle to ym, jak wam jadzionek leci?
Napiszcie w komentarzach.
Tak, da, tam na dole będę oczywiście widać.
Um, jak, jak się napiszecie ecie M S P, no to y, postaramy się przypiąć serduszko.
Julka.
Co?
Ale powiedziałaś przy ciebie.
Tak?
To powiedziałaś przy ciebie ecie. Dobra, nieważne, kochani.
<laughs> Chciałam tylko was śmieszyć.
Oszukasz mnie. Jak mamy cię oszukać, youtuberko? Pozdrawiamy cię. Jak mamy cię oszukać?
Powiedz, że ukradziono ci naprawdę te diaksy.
No, nie mam, bo mi ukradli.
Ukradzie... Ukradziono raczej. Ale dobra. O Boże.
I kochani, zobaczcie na tą osobę. Ona ma, już wam ją pokazuję w całości. Ona ma, kochani, yy, nie uwierzycie w to, ale ona ma włosy drip i czapkę.
Co?
No, ona ma włosy drip, ja nie wiem.
Binna ci napisała.
Ale nie chcę się to załadować, kochani. Nagrywamy już trzy minuty. Gdzieś tak do ośmiu minut będziemy nagrywać dzisiaj.
No, no. Dopiero wstałyśmy, więc
Jesteśmy trochę takie zaspane, no ale...
po południu lepiej by było. Napisała.
Ale ja nie na niego zbierałam. A dasz chociaż pozdro nam?
No co? Nie możesz ale dać jednego diaksa.
No.
Przecież to nie jest nic takiego, to nie jest pół życia.
A ma czterdzieści siedem diaksów, nie? A ona ma gdzieś jak ze sto. Tak mi się naokoło wydaje, skoro jest youtuberką. Już pozdro zbieram. Aha, kochani, nie dziwcie się, że nagrywam na telefonie. Ym, na, na właśnie telefonie, bo nie mam już mojego laptopa.
Jakiego laptopa nagrywa się, nagrywa się na kamerze.
Tak, ale ja ym, nagrywam telefonem na laptopie, bo na telefonie prawie w ogóle nigdy nie nagrywam, nie?
Jak, jak wbijecie tutaj pod tym kanałem no, sześćdziesiąt łapek w górę, no to Nikola będzie nagrywać Brawl Stars.
No już był na kanale Brawl Stars.
No tak, ale więcej odcinków.
Dokładnie, kochani. I niedługo, kochani, będzie wasz oczekiwany odcinek z Boostera. Otwieram moją świnkę, która ma dwanaście tysięcy fejmu. I dwa diamenty i czterdzieści star coinsów. A, wy, a ja właśnie teraz zbieram. I tutaj w magazynie Fame mam pięć tysięcy fejmu.
Co?
No.
Jak ty to nazbierałaś?
Nie wiem, normalnie. I, i dawajcie mi grafy, wszystko. I no po prostu hmm, mam taki plan.
Po prostu subskrybujcie ten kanał.
Zostawcie pod tym filmikiem aż dwadzieścia łapek w górę.
Albo pięćdziesiąt.
Dobra, pięćdziesiąt. Jeżeli nie będzie tyle, nie nagrywam live'a, bo miałam nagrywać live'a na czterdzieści subskrypcji, a mam trzydzieści pięć, więc jak tego, no to... O! Bo, ej, patrzcie, kochani, polajkowała mi mój filmik, znaczy moje zdjęcie. Pamiętajcie, lajkujcie moje zdjęcie.
Naprawdę. Bo mam już...
Bo, bo są bardzo ładne. Nikola ma już czternaście osób, które już widziało te zdjęcia.
Tak, a trzy mam lowitki, więc bardzo wam dziękuję. Mm, od Julki też są buziaki.
No, wielkie.
Tak, bardzo w ogóle dziękuję za te aż prawie czterdzieści subskrypcji.
A poza tym wbijajcie na M S P. Tak.
Bo fajna gierka ogólnie, ale musicie na nią bardzo dużo napracować, bo już mam aż siedemnasty level, a trzeba bardzo od pierwszego zacząć, więc kochani, naprawdę trudna sprawa.
No.
Nie, nie chcę wchodzić na chatroom. A może w sumie wejdziemy do...
No. Boże.
Pek, co się stało? Ej, poczekajcie, bo mam laga.
Ale w ogóle my, my ten kanał, my to nagrywamy na moje urodziny, bo dziś są moje urodziny akurat.
Tak.
Super, cieszę się.
Napiszcie w komentarzach, jeżeli, jeżeli oglądacie do tego momentu, to napiszcie w komentarzach ym, wszystkiego najlepszego Julka. Napiszcie tak w komentarzach.
Też postaramy się przypiąć serduszko.
Tak, wszystkim, którzy tak napiszą, jeżeli uważnie oczywiście oglądacie, to napiszcie w komentarzach właśnie w tym momencie wszystkiego najlepszego Julka. Tak, bo dzisiaj są jej urodziny.
Ucieszę się, jakby to napiszecie. Chociaż dwie osoby, ucieszę się.
Tak, ale dajmy naokoło wszystkich moich widzów, czyli trzydzieści pięć, y, trzydzieści pięć komentarzy, mam taką nadzieję, że będzie wszystkiego najlepszego Julka. No.
No, wtedy by było fajnie, no ale nie, nie, nie wiem, czy tak dużo osób będzie widziało ten kanał.
Ja też, ponieważ... Ale bardzo by było nam miło, jeżeli pod tym filmikiem byście byli tak pięćdziesiąt łapek w górę i napisali komentarze o Julce.
Um, po południu też się postaram nagrać jakiś filmik, ale nie wiem za bardzo.
Może jakiegoś vloga, jak będziemy jechać do naszej babci na, i do McDonalda ogólnie.
No bo i nad jezioro.
<laughs>
<laughs>
Co ja zrobiłam? Patrzcie, tak coś.
To dla widzów. <laughs>
Dobra, kochani, już nagrywamy ósmą minutkę. Więc my już chyba będziemy kończyć.
Więc pa!
Ale to pa, kochani, pamiętajcie, co macie robić. Pa!